Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego Let's Playu w Crusader Kings trzy Polską. No i zaczniemy ten odcinek wezwaniem do wojny, bo ja tutaj nasz... Ee, nie wiem w sumie kto to jest, ee, no ale nasz sojusznik, książę Liudbatr z Flandrii, wzywa nas do świętej wojny przeciwko poganom z Neustrii, a więc z Normandii. No dobra, no zaakceptujemy jego wezwanie. Nie wiem, czy od razu rzucę mu się na pomoc, no ale myślę, że warto przynajmniej przyjąć tą jego propozycję. Dobra, na razie nasze władczynie będziemy żenić. Możemy zmodyfikować e, tutaj e, kontrakt wasalny z naszą prawnuczką Ryksą, która jest księżniczką Łużyc. Więc może niech nam płaci wyższe podatki. No i tak myślę, co ewentualnie możemy zrobić. Możemy uwięzić paru przestępców, ale trochę wywalone. Możemy pobrać parę opłat od um, naszych y, członków rodu, więc w sumie mogę to zrobić, bo czemu by nie. Zawsze więcej kasy przyjdzie. No i możemy w tym, dzięki temu jeszcze bardziej porozbudować y, naszą Wielkopolskę. Hmm, tak myślę, co najlepiej by tutaj e, rozwinąć. Może Wschowę sobie rozwiniemy. Damy sobie tutaj jakieś tereny łowieckie. E, hmm, w Poznaniu cokolwiek mogę zbudować już? Nie. Nie mogę. No dobra, nie mam wystarczającej technologii jeszcze. Zamku też nie rozbuduję. Hmm. W Nakle? W Nakle mogę coś rozbudować, niech będzie. W Gnieźnie też mogę coś rozbudować, no to czemu by nie. I w Kaliszu możemy postawić sobie jakiś nowy budynek, powiedzmy tego gospodarstwa. No i dzięki temu nasza Wielkopolska będzie się bardzo prężnie rozwijała. Dobra, no to lecimy dalej. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. No, mógłbym teoretycznie wysłać to wojsko do Flandrii. No, możemy zobaczyć, czy oni sobie poradzą, no ale chyba sobie radzą całkiem. Mam już szpiegów przybyła do mnie z poważnymi wieściami. Ona jest pewna, że książę Aimery, nasz kochanek, yy, zarażał spisek, którego celem jest moja gość Kriemhild. Nie mam pojęcia, kim ona jest, ale mm, wywalona. Nie będziemy tego Aimerego dojeżdżać, bo jest on naszym kochankiem, więc myślę, że nie miałoby to sensu, żebyśmy się jakoś na niego specjalnie rzucali.
Dobra, mamy żywy inwentarz. Jako dodatkową zapłatę w niedawnej transakcji zaoferowano mi duże stado bydła. Zapewniono mnie, że zwierzęta te są najwyższej jakości, jednak pozostaje pytanie, co należy z nimi zrobić. Eee, możemy nieco rozwinąć to stado, żeby po prostu było większe. Myślę, że to jest rzecz, którą nasza przedsiębiorcza władczyni będzie chciała zrobić. Eee, no, zdecydowanie. O, no i nasza królowa zmarła, cesarzowa, przepraszam, Elżbieta, w wieku siedemdziesięciu lat. Po czterdziestu ośmiu latach panowania, no, odeszła z tego świata. I władzę po niej przejął Twardomir, jej najstarszy żyjący syn, który był do tej pory władcą, nie mam w sumie pojęcia czego. No ale dobra, no okej. Będziemy zatem kontynuować jako on nasze rządy. No i właśnie mamy informację. Nowy cesarz. Wraz z odejściem naszej matki cesarzowej Elżbiety, odpowiedzialność za przewodzenie wielkim cesarstwem jest teraz na naszych ramionach. No i stoimy przed naszymi wasalami, przymierzając nową koronę i poprawiając koszulę. O, tyle rzeczy udało się osiągnąć. Niech żyje cesarz. No i w ten oto sposób Twardomir w wieku czterdziestu sześciu lat, no czyli no jest całkiem stary, jakby nie patrzeć, został cesarzową. Mój wasal, księżna Milena, udowodniła, że jest bardzo zdolna, szczególnie w sprawach nauki. Są pewne projekty, które chciałbym z tobą zrealizować w hrabstwie Gdańsk. Mój panie, z twoim błogosławieństwem oczywiście. No, no okej, myślę, że czemu by nie? Możemy sobie na to pozwolić. Okej, no więc tak, jesteśmy księciem Wielkopolski, królem Polski. Tak wygląda e, Królestwo Polski. Ta, to jest Królestwo Polskie, okej. E, I jeszcze nasz władca jest e, hrabią Wschowy, Poznania, Gniezna, Kalisza, Krajny i Porzonia. A, czyli tutaj na Słowacji. No i mam teraz e, o tyle ciekawą sytuację, że wraz ze śmiercią naszej matki mamy nowe królestwa na terenie naszego kraju. Mamy Królestwo e, Rusi Halicko-Wołyńskiej, które no, jest całkiem rozległe, jakby nie patrzeć. Jest to pewnie teraz jeden z moich największych wasali. Jest to nasz brat, który nas nienawidzi. No, zajebiście. Mm. Mamy jeszcze Królestwo Litwy, którym rządzi nasz drugi brat, który też nas nienawidzi. No cóż, widać, że wszyscy chcą przejąć teraz tron po prostu. I mamy jeszcze jakieś inne królestwo? Czy to by było na tyle, jeśli chodzi o królestwa na terenie naszego kraju? Chyba tyle, chociaż nie wiem, czy nie było jeszcze jakiegoś królestwa Estonii?
Mm, tak, jest. Miłobrat z Estonii. Tak, i on też nas nienawidzi, ale jego pozycja jest akurat dosyć słaba, bo jest on kultury węgierskiej, więc jest on nieco wyobcowany z tego wszystkiego. Widzę, że tutaj ta księżna Grodów Czerwińskich ma całkiem mocną pozycję. Kurde, no większość naszych wasali nas do, dosłownie nienawidzi. Ale przynajmniej z księżną Kujaw mamy dobre re- relacje. Ona jest akurat o tyle ważna, że, że jest no jedną z najpotężniejszych z naszych wasali. Książę Pomorza Gdańskiego, księżna, no niezbyt nas lubi. Książę Pomorza, no nie mamy najlepszych relacji z wasalami, nie oszukujmy się. O, no super. Naprawdę ze świecą szukać ludzi, którzy nas lubią spośród naszych wasali, więc myślę, że możemy się szybko spodziewać buntów. No oczywiście w przypadku, jeżeli Twardomir zostanie zrzucony z tronu, to będziemy grali e, władcą, który przejmie tytuł cesarski. Właśnie tak jak mówiłem, to jest kampania polską, a nie kampania e, e, rodem Piastów, czy tam głową rodu Piastów. Tak więc będziemy po prostu mm, e, prowadzić kampanię tym władcą, który przejmie władzę. E, no tak, tak to mniej więcej będzie wyglądać. Dobra, mamy zarządzanie. E, no i zatem przejął on, e, że tak powiem, hobby po swojej matce. Kurde, no przydaby nam się skupienie na obowiązkach. Dzięki temu będziemy mieli lepsze opinie e, naszych gości. Więc myślę, że to jest jak najbardziej wskazane. Musimy wyznaczyć nową Radę Królewską. A, no to tak. No, na kanclerza z-, wyznaczyłem naszego brata Maćka. Może przez to nas będzie nieco mniej nienawidzić, no dużo to nie dało. Na zarządcę wyznaczymy księżnę Czech Melisandrę. Na marszałka wyznaczymy naszego brata, nie, księcia Piotra z Nitry wyznaczymy. A na mistrzynię szpiegów, czy to mistrza, wyznaczymy... Hmm, niech to będzie Milena z Pomorza Gdańskiego, bo jak damy ten tytuł Miłobratowi, naszemu bratu, to on i tak nas będzie nienawidzić i będzie tylko knuć dzięki tej wysokiej pozycji, żeby nas obalić, więc myślę, że Milena tutaj znacznie będzie lepszą opcją. No i mamy mnóstwo frakcji. Mamy, no mamy dużo różnych buntowników. Jakichś chłopskich głównie. No ale trzeba się liczyć z tym, że będą wkrótce też inne frakcje. Okej. Mm. Nie możemy za bardzo zmienić mm, sensownie prawa dziedziczenia, niestety. No trudno. E, tak myślę, co ewentualnie bym mógł zrobić. Mógłbym może nieco moją armię zreformować. Mogę wystawić nowy pułk zbrojnych. To by się przydało, jakby nie patrzeć. Więc niech to może będą opancerzeni piechurzy. Hmm, chociaż trochę w sumie już mam ich tutaj. Mógłbym zrobić jakiś inny oddział. Niech może będą to konni. Eee, no właśnie. I trochę sobie zwiększymy ich wielkość. Mogę pozwiększać w sumie wielkość wszystkich tych oddziałów, bo mam naprawdę mnóstwo pieniędzy, więc stać nas na to. A jeżeli przyjdzie nam się tutaj mierzyć z buntami, no to będziemy potrzebować tyle wojska, ile tylko będzie można. No aż tak bardzo kasy teraz nie potrzebuję, bo jednak mm, mam cały czas tutaj rozbudowę. Trochę zapasu złota mam, więc aż tak nie musimy się tym przejmować. Mm. Dobra, możemy tworzyć. Mam tutaj kolejkę dziedziczenia, uwięzienie przestępców. Nie rozumiem tylko nieco, czym jest wyłączona budowla w Pożoniu. O, to jest trochę dziwne. Nie mam pojęcia, co z tym zrobić. No dobra, no. Nie rozumiem tego trochę. Trudno. Mm, whatever. Dobra, no to lecimy dalej. No zobaczymy. No i zostajemy też od razu nową głową dynastii Piastów, tak na marginesie. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. No, utworzono wiele frakcji już przeciwko mnie. Książę Aimery utworzył frakcję niepodległościową. Miłobrat knuje, żeby zostać król, cesarzem. I Maćko też knuje, żeby zostać cesarzem. A, no będzie ciekawie. Będzie ciekawie. Być może to będzie rzeczywiście większa, większa fala buntów, która obejmie nasze państwo, bo jednak do tej pory nie mieliśmy większych problemów z buntownikami, no ale jednak to się może zmienić. I złote lata cesarzowej Elżbiety mogą wkrótce odejść. O, no, książę Bolesław dzięki, e, dzięki swoim knowaniom został marszałkiem. Hmm. Okej. No dobra. A i tak mam jeszcze mnóstwo dochodów w sumie, więc nie muszę się aż tak o to martwić. Możemy zawrzeć sojusz z księciem Bożydarem. No niech będzie. Zawsze jakiś dodatkowy sojusznik może być przydatny.
Myślę, że w sumie, żeby pokazać naszym wasalom naszą siłę, moglibyśmy spróbować teoretycznie po, poprowadzić jakąś wojnę, tylko z drugiej strony, jeżeli stracimy zbyt dużo ludzi, no to możemy szybko przegrać <laughs> i utracić no, naszą koronę. No a jednak nasi bracia są bardzo silni, więc trzeba będzie na nich uważać. Zdecydowanie trzeba będzie na nich uważać, bo nie będzie łatwo. No dobra, to na razie pożyjemy nieco w takiej stagnacji, będziemy czekać. Właśnie, mamy dwie córki przecież. Dobra, możemy jeszcze nieco rozwinąć tutaj e, nasze umiejętności. Hmm. Patrzę, gdzie będę mieć... O, tutaj mam lepsze opinie u wasali, więc chyba będziemy sobie to drzewko na razie rozwijać. Bo jednak muszę pójść zdecydowanie właśnie w dobre relacje z wasalami. W państwie frankijskim cały czas się coś zmienia. Oni mają znacznie gorzej niż my, ale boję się, że moje cesarstwo może podzielić wkrótce ten sam los. I nie będzie zbyt wesoło. <laughs> Dobra, mamy dwie córki. Mamy księżniczkę Elżbietę i ona jest yy, zaręczona ze Snowidem, najstarszym synem mm, Miłobrata, co jest w sumie no, ciekawe, jakby nie patrzeć. Mm, hmm. No, ciekawe. No, ale tak myślę, że to w sumie trochę sprawia, że ewentualny bunt tego naszego brata byłby bez sensu, bo jednak powinno mu się opłacać, żeby trzymać naszą stronę. Mamy jeszcze młodą córkę Krystynę, więc moglibyśmy jej poszukać e, jakąś odpowiednią partię na przyszłość, żeby po prostu mieć dobre relacje. No i musimy poszukać kogoś, kto jest jednak albo mocny bardzo na zewnątrz, albo w naszym kraju, bo potrzebujemy silnych sojuszników. Mamy tutaj jakichś włoskich książąt. No Włosi dysponują sporymi siłami, jakby nie patrzeć. Dobra, niech to może będzie następca tronu Włoch. W ten sposób zawsze siedem tysięcy Włochów w razie potrzeby mogłoby nam przyjść z pomocą. No, co by mogło no, dużo zmienić w razie ewentualnej wojny z naszymi braćmi. Tak więc myślę, że to nie jest rzeczywiście głupi pomysł. Ok, widzę, że trochę rzeczy się pobudowało. Nasz patriarcha, e, arcybiskup nawrócił jakieś tam dodatkowe rejony. Okay, możemy zatem tutaj jeszcze pozbyć się wiary słowiańskiej. Dobra, no i lecimy jeszcze dalej. O, mamy nowego syna, no zajebiście. No i nasz władca postanowił nadać mu imię Odona. No, niech będzie. Niech będzie Odon.
No i w ten sposób, no, jeżeli nasz władca teraz by umarł w jakimś zamachu czy nieszczęśliwym wypadku, no to ten małoletni chłopak będzie mieć bardzo ciężką sytuację. Widzę, że tutaj ten książę Flandrii sobie zdecydowanie radzi z wikingami. O, mamy jakieś informacje. My, zakon krzyżacki, w miarę rozwoju naszego zakonu potrzebujemy większej ilości ziem, z których będziemy mogli organizować obronę naszą wiarę, jaką jest katolicyzm. Miasto Lizma Varelli e, doskonale nadaje się do naszych celów i chcielibyśmy je wydzierżawić, aby służyło. Wasza prośba zostanie spełniona w imię Boga. Ha. No, to nie jest nawet w sumie taki głupi pomysł. Możemy im dać ewentualnie Żytkowicze. Nawet nie wiedziałem, że dysponuję takimi śmiesznymi miastami, więc no, czemu by nie? Zawsze dostanę więcej kasy. Gdzie jest w ogóle ta osada? Gdzieś na wschodzie? Mm. A, gdzieś tutaj w Estonii. Dobra, wywalone. Dostałem za to pięćset złota. Polepszę sobie relacje z krzyżakami, a z... Uuu, mamy bunt. Mamy bunt frakcji wolnościowej, czyli buntowników, którzy chcą niepodległości. I chcą oni e, niepodległości. No właśnie. No, nie damy się zastraszyć oczywiście. Będziemy walczyć. U, no i po jego stronie stanie książę, e, znaczy no, przewodzi nimi książę Miśni, stanie po ich stronie książę Nitry, książę Mazowsza, książę e, Wielecji e, i Górnego Śląska. No, nie wygląda to ciekawie, moi drodzy. Dobra, możemy wezwać e, z paru sojuszników do naszej wojny, więc no... Nie omieszkam tego zrobić, oczywiście. No ale... No, rzeczywiście zaczynam się obawiać, jak długo <laughs> uda nam się utrzymać jedność naszego cesarstwa. Tak a propos jeszcze buntów, to widzę, że e, no naprawdę tutaj w tym państwie frankijskim wygląda to nieciekawie. Hmm, no dobra, no wystawmy nasze wszystkie siły. Jak będzie naprawdę ciężko, możemy zawsze jeszcze jakichś najemników sobie wykupić. Dostaniemy wsparcie z Włoch. Papież nas zajebiście wsparł mm, w walce z tymi buntownikami, bo zostaliśmy ekskomunikę, super. Mm, no ale zawsze jakieś tam wsparcie będziemy mieli sojuszników. Dobra, więc tak, musimy pokonać tutaj siły przeważające e, Miśnian. Dobra, tutaj się tym udało wygrać wojnę, no super.
Okej, no to idźmy na te wojska Miśni. Zobaczymy, czy możemy jakiegoś lepszego dowódcę wyznaczyć. Średnio, co? No możemy osobiście poprowadzić ewentualnie armię. No spróbujmy, jeżeli nasz władca jest rzeczywiście nieco lepszy. Musimy tutaj gonić tych Łużyczan. Mm. Ale oni strasznie szybko umykają. No a buntownicy mają naprawdę olbrzymie armię. Dobra, ale wiecie co? Myślę, że w tym momencie skończę ten odcinek, tak więc mam nadzieję, że wam się podobało i zobaczymy się wkrótce w następnym, w którym będziemy się mierzyć z tymi, no, jakże wielkimi buntami, które no na pewno ogarną naszą ojczyznę, tak więc myślę, że ta sukcesja nie będzie, pro, nie będzie łatwa. No i na pewno to znacznie u, mm, urozmaici naszą kampanię, no bo jednak taki bunt może sporo namieszać. Dobra, tak więc mam nadzieję, że wam się podobało i zobaczymy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!